Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapeczki w górę. W ogóle patrzę na tę miniaturkę tego pierwszego tutaj filmu. No, ale dzisiaj jestem taka mądra, że będziemy oglądać ten film Roblox, dwadzieścia osiem wyświetleń. Nie wiem, kto to obejrzał, ale, ale pozdro dla tych, kto to, kto to w ogóle obejrzeli. Ta miniaturka jest trochę cringe'owa, ale obejrzę to dzisiaj. X D. Dobra, tak. Ten film trwa trzy minuty i trzydzieści dziewięć sekund. Obracam sobie telefon. Obróć się, o. I, i, i oglądamy to. Masakra. Ale damy radę. Więc elo.
Widzowie, ten filmik
Sorry. Cicho.
jesteśmy pierwszy raz w Roblox. Pokażę wam troszeczkę mojego Robloxa. Wiem, że sobie jest jakoś tak dalej,
Tam była ta taka przebitka jakby. Takie, ja to widziałam, ale, ale nie wiedziałam, co z tym zrobić, więc no bo wtedy słabo jeszcze nagrywałam. Nagrywałam w ogóle, te, telefon sobie postawiłam z tabletem i, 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 i normalnie mądra jakaś byłam i, i sobie nagrywałam po prostu. Mm, no. I ten filmik jest taki krótki, że masakra, ale, ale oglądamy go. Bo było widać mi telefon, takie przebitkę, był taki ekran w tablecie, było widać.
tak dalej, tak dalej. A tutaj jakiś przyjaciel ma ten według mnie sobie teraz gra. Mam sto cztery y, przyjaciół ogólnie. Nie?
No tak, miałam sto cztery przyjaciół, ale teraz mam już, już, już o, o trzy konta dalej jestem. Teraz jest, nazywam się X D sto jedenaście, X D jeden jeden jeden, więc yy, zapraszam.
Tutaj takie psy. Widać je.
W ogóle jak słabo mi słychać, masakra.
O, przodu, się i bardzo
Bo ja tak kiedyś cicho mówiłam, bo jeszcze tutaj mi siostra spała z tyłu, tam w swoim łóżku, bo mamy razem pokój.
lubię grać w tę grę. To, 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 nie w parkura, tylko lubię grać w to. No właśnie to.
Trochę słaba jakość, ale trudno.
Widać było teraz. Mam sto cztery przyjaciół, raczej tego nie widać.
Jeszcze lampka mi się tu odbija. W tym, widzicie to? X D.
Ale trochę widać, ale dobra. Olać. To jest mój awatar, a znaczy nie to, to, tu. Takiego awatara mam.
Masakra. W ogóle... Kurde, ja miałam takiego awatara. X D, wytyfy trochę, ale, ale, ale dobra. W ogóle to już mi się chyba nudzi. Masakra. Y, wiem, że to odpaliłam, ale, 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 ale mi się po prostu nudzi, widzowie, więc odpaliłam to. A teraz oglądam dalej.
Ogólnie, więc hop, to jest moja awatar. To w ogóle ja wam pokazuję tylko takie drobne rzeczy, jakie mam w Roblox i tak dalej. Dobra, to wszystko
Ja powiem tak, jakoś jest, jest tak zła, że masakra. Ale no, w ogóle to od tej, tej tutaj lampy, o tu, wtedy było właśnie takie światło. No.
wiecie wszystko. No i to jest krótki film.
Odbijające się. W sensie odbijające się od ekranu.
Ja sobie o kaszę jadłam na kolację. Nie
I to się wstawiło na miniaturkę, bo kiedyś nie umiałam stawiać miniaturek. I właśnie wychodziły jakieś randomowe miniaturki i, i nie umiałam ich usunąć. Trochę za, ale trudno.
Zostawiajcie mi subik z dzwoneczkiem, lajki pod filmikami. No i do zobaczenia. A, ale
Aha. Do zobaczenia. Ale okazało się, że jeszcze jakieś dwie minuty trwał film. Aha, super X D.
zapomniałam. Co mi coś było. Ale ja zaraz sobie nastawię telefon i tak dalej, bo chcę sobie pograć w Robloxa i będą właśnie live z moją koleżanką, z którą sobie prawie codziennie gram w
Kiedyś byłam nubem, mówiłam, że będą live'y, ale nie, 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 nie na YouTubie. Bo wiedziałam, że się nie da nagrywać yy, na YouTubie live'ów, jak nie masz w ogóle, w ogóle, yy, jak masz, jeśli masz poniżej mm, tysiąca yy, subskrybentów, a ja mam, no, no w ogóle doszedł mi sub dzięki subskrybencie nowym. Mam trzydzieści jeden subskrypcji, a miałam trzydzieści. Ym, więc y, bardzo dziękuję, bo kiedyś miałem trzydzieści dwa, ale usunęli mi te dwa suby. Yy, zabrali mi po prostu. Masakra. Ale trudno, dobra. Trudno, trudno. Ale dobra, już masakra.
Roblox i rozmawiam przez telefon w tym czasie. Więc elo, tylko nie wiem, jak ja to nagram. Bo ja nagrywam na telefon, a gram na tablecie. No nie wiem, zobaczymy, jak to załatwię. No teraz. No chyba elo, ale pokażę wam awatara według mnie. O, Lawinę. Hop. Elo. No i... I
Znowu widać. Nie, no masakra.
w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę. Możecie też ym, suba zostawić z dzwonkiem. Chociaż tego suba. Bez dzwonka, ale suba. Dajcie suba.
No właśnie. Dajcie suba. Dajcie.
Mam biały ekran. O, już jest. Jest. No i
Wiecie, jakie to jest nudne, jak mi się tego oglądać nie chce? Naprawdę.
bardzo elo.
Bo dopiero w ogóle zaczynam grać, masakra.
To, to nic, to nic. I tak. Ten tablet, co ja robię? Ten, ten mam taki domek, ten, tą pizzerię. Ustawiłem sobie tutaj tylko ten, yy, jak się nazywa? Yy, no ten brodzik, wiecie, o co chodzi, taką z... Pa elo!
Sorry, odpaliłam jakiś filmik, ale, ale nagle,
Nowa maska Pantene Strong and
ale nagle takie, takie elo, pa elo nagle, nagle było. I to było takie trochę X D wytyfy na maksa. Dobra, właśnie. Więc zasubskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, zostawcie łapeczki w górę. Wpadnijcie na mojego TikToka, na mojego też Instagrama. Będzie w opisie yy, tego filmu. I zasubskrybuj, zostaw łapkę, jeśli ci się spodobało. I, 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 i jeszcze raz pozdrawiam tego, kto mnie zasubskrybował. Plus Hapcika dziewięćdziesiąt pięć. Elo. No. Hmm, więc elo.